Cześć, witajcie w trzecim odcinku serii z cover CD, CD Action. A w tym odcinku jeszcze dokończymy sobie oglądanie dem, których nie skończyliśmy w poprzednich dwóch. Zostały nam właśnie do obejrzenia The Last Bounty Hunter, Navi Strike, Overdrive i Tempest 2000. Od razu na wstępie właśnie powiem, że uda mi się tylko dwa z nich pokazać, Overdrive i Tempest, ponieważ mimo moich najszczerszych chęci nie jestem w stanie odpalić ani The Last Bounty Hunter, ani właśnie Navi Strike. Znaczy wydaje mi się, że to jest albo właśnie wina kompa, albo DOSa. Ponieważ tak jak mówiłem w jednym z tych odcinków, że odpalam go z DOSa 7.0, który jest razem z Windows 95. Czyli tak, Overdrive'a z DOSa mi się właśnie nie udało włączyć, ale udało mi się go włączyć z Windowsa 95, co za chwilę zrobimy. I później przejdziemy sobie do Tempest 2000. Czyli zacznijmy właśnie od Overdrive'a. On już jest zainstalowany, więc ja tylko teraz... Tutaj chyba nawet skrót zrobiłem sobie na pulpicie, tak, okej. No nic, no, zobaczmy co to jest za zwierzę. Ok, tutaj widzę, że muszę sobie przestawić trochę grabera, ponieważ mi dorzucił, w sensie nie dorzucił, tylko jest zbyt duży, za dużo jest ekranu zdjęte z lewej strony, czy obrazu. Jeszcze trochę. Musi na jakiejś nietypowej rozdzielczości właśnie działać to demo. Oj, to jest właśnie też strasznie wkurzające, że cały czas ten ekran tak jest to fade in, fade out. Jeśli się nic nie robi przez parę sekund. Ok, zobaczmy sobie options. Dzisiejszy gra, żeby coś takiego było, to masakra, ile czasu trzeba by było czekać, żeby włączyć jakąkolwiek rozgrywkę. Ok, czyli zagrajmy sobie na tym najłatwiejszym. Będzie arcade. Nie wiem, czy możemy jakąś muzykę? Nie wiem, nie mogę zmienić tej opcji. No nic.
Okej, no to jedźmy. Overdrive właśnie nie jest opisany w CD-ACTION, więc nie będę przechodził na stronę z CD-ACTION. Tempest jest opisany, tam sobie później obejrzymy. Okej, no to jazda. Ta gra przypomina trochę Micro Machines, które było wydane na konsolę, na Famicona. Nie jest łatwa ta gra. W sensie sterowanie jest takie bardzo... Znaczy, jakby grać dosyć często, to można by się przyzwyczaić, ale tak właśnie jak się tak przychodzi z marszu, to nie jest tak łatwo. Nie no, gierka spoko. Uważam, że muszę właśnie puszczać gaz na zakrętach, wtedy łatwiej w nie wchodzić. No ale tak samo. To bo niby jedzie się szybciej, ale wystarczy chwilę nieuwagi i już się wypada z trasy. Znaczy pewnie jak się zna te trasy na pamięć, to wszystko automatycznie się robi. Już prawie ich dogoniłem, ale za każdym razem wpadam. <laughs> Okej. Dobra, czyli tak to właśnie wygląda. Z tego co widziałem, to tam jest kilka tych tras. A i za każdym razem silnik to musi ładować. Nie wiem, czy w pełnej wersji tak samo jest. Dobra, nie będziemy czekać, szkoda czasu. Okej, czyli teraz mi został jeszcze Tempest, czyli... Ja tak zobaczę sobie, czy się dobrze nagrywa. Aha, i teraz właśnie muszę z powrotem przesunąć o tych parę pikseli na graberze, bo inaczej będzie widać tylko część właśnie pulpitu. Okej, teraz powinno być spoko.
Dobra, czyli tak, czyli Tempest. To zauważyłem, że właśnie on działa w tym ustawieniu z Expanded Memory. W międzyczasie sobie CD-ACTION otworzę. Jest na stronie 21. Ok, czyli Expanded Memory, pierwsza opcja. Dobra, czyli on był w katalogu Tempest. I teraz odpalamy go z... Jeszcze raz. Sorry. No, zaraz nie rozumiem. A nie, dobrze. Okej, czy to jest właśnie Tempest? Tak, to sobie zrobimy przebitkę, tylko zobaczymy, co on tutaj potrzebuje, czyli no, też nie ma jakichś takich dużych wymagań. 386, 2 MB RAMu, czy naprawdę dużo nie wymaga. Nie wiem, co to jest za gierka, nie, tej akurat nie obczaiłem wcześniej. Chyba trochę głośna muzyka jest. Teraz powinno mnie być lepiej słychać. Może jeszcze, dam jeszcze trochę ciszej. Okej. Zobaczmy te opcje. Czyli tak. Czy to jest tak lewo, prawo, góra, dół. Strzelamy slash. Aha, okej. I skaczemy przecinkiem. Dobra. Okej. To zagrajmy. Dajmy tego 2000. Aha. No nie jest taka łatwa ta gra.
Chyba jakoś można skakać, ale jako że mam klawiaturę chyba inną. A, taka sobie gierka. Dobra, to ten odcinek będzie właśnie mega krótki, bo chciałem tylko skończyć co zacząłem i teraz z czystym sumieniem mogę nagrywać dalej. Czy możemy z tym przejść do użytków i tak dalej. Dobra. Bo Tempest... Aha, bo to było kiedyś wydane na te starsze komputery, na Atari i tak dalej, tak? Dobra. To tak, wejdę sobie z powrotem na płytkę jeszcze. Ok, czyli udało nam się wszystko przejrzeć w 2 godziny z hakiem. Nie sądziłem właśnie, że aż tyle czasu to zajmie. No to dobra, to widzimy się w następnym odcinku i trzymajcie się, cześć.